We're out of time, Crane. Shit. I don't know if I can fix this, but I'm sure as hell gonna try.
Crane, why do you even give a fuck what happens to these people? You don't belong here. This is just a job for you.
I don't want to die here, Crane. Not like this, not helpless. Can I trust you?
That is the natural order of things, Crane. Kill or be killed, eat or be eaten.
You don't know how much this means, dear boy. To me, to all of us.
Hej, witam was serdecznie, Shevaral z tej strony i... Mm, hmm. No co, no nie muszę chyba powtarzać, cóż to za gra. Po raz sześćdziesiąty milionowy piąty. Eee, co my sobie dzisiaj zrobimy? No idziemy do Tolgi Fatina, jako że mamy mega blisko ich tutaj. To zobaczymy, cóż tym razem mają dla nas. No cześć!
Dobrze cię widzieć, panie... Jak mu tam było?
Crane. Jak słowo kran wymawiane przez debila.
Powiedzcie, czego chcecie, a zajmę się tym.
Ach, taśmy klejącej.
Kabli.
Potrzebujemy dziesięć rolek taśmy.
Nie, potrzebujemy dziesięciu kabli.
Taśmy!
Kabli!
Taśmy!
Kabli!
Taśmy!
Łapię, przyniosę to i to.
Dokładnie.
Dokładnie.
To kończy rozmowę. Ruszaj w drogę.
No oni są... Taśma klejąca, kabel za się... O! Proszę bardzo. Raz i dwa.
Dziesięć rolek taśmy, dziesięć kabli.
Dobrze się spisałeś, małpoludzie.
Wyrastasz zdecydowanie ponad swoje ograniczenia.
Ale to oczywiste, każdy się czegoś uczy, przebywając z lepszymi od siebie. To elementarne.
Najwyraźniej kontakt z Fatinem i mną korzystnie wpłynął na twój intelekt.
Tak więc nie ma za co.
Ech, zostało jeszcze ostatnie zadanie.
Czego wam potrzeba?
Po drugiej stronie zwalonego mostu jest baza wojskowa. Pojedziesz tam na tyrolce. Korzystając z intelektu, którym cię opromieniliśmy, odnajdziesz tam wojskowy sonar.
Hm.
Przynieś go nam.
Przynieś go nam.
Pan Dal będzie cię chciał obejrzeć, więc spsikaj się dezodorantem i spróbuj nie ślinić się tak bardzo. Dobra, ruszaj! Przykro na ciebie patrzeć. Mech cię zaczyna porastać. Ruszaj!
Może się ruszy, jak się odwrócimy.
Ogólna teoria względności mówi, że wszystko jest w ruchu, a ty jakoś nie.
Masakra, no oni są... Ich strzelić to mało, ale słuchajcie ty, bo w ogóle... Yy, zabierz z kwatery polowej na moście. To może być naprawdę, kurde, ciekawe. To może być mega ciekawe i... Zastanawiam się, którędy najlepiej pójść. No pójdziemy... Pójdziemy sobie tamtędy. Eee...
Przebiegniemy najwyżej cały most, bo to nie jest jakoś dużo, mega... Nie wiem, coś trudnego. Jej! A kurwa bym się śmiał, jakbym się nadział na ten. Na te druty kolczaste. E, też która to godzina? dwunasta to damy radę. Znaczy tak mi się wydaje. Chociaż i tak znając życie mnie zaraz e, nocka dorwie. Ale teraz już naprawdę powiem wam, że nie zależy mi to, czy będę ginął, czy nie. Jeden pies. Czy niby powinno być tak od początku gry, tak? Ale jednak wiecie, ja mam takie, a nie inne podejście do, do danych... O, zombie! Ej, tutaj, dobra, tędy. Na, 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 na. Dobra, na, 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 na. Jezu, jakie ładne zgromadzenie tam jest. Dobra, olać to w sumie. Jo! <clears throat> Zaraz pełno wirali będzie. Na, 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 na. Ale oni drą mordy! Ale oni drą mordy! Wow. Po tamtej w sumie stronie mostu nie byłem. Na tyrolce. Ej. Nie mogę? Jeszcze raz. Będą spadać pewnie. Hmm. No błagam, nie mówcie mi, że będę musiał. No, będę musiał, dobra. Hmm, czy ja mogę tędy? Nie mogę, dobra.
Znaczy tak mi się wydaje, że muszę iść tędy. Eee, hop. Dobra, tutaj, elegancko, jep. Dobra. A ogólnie to jest jakieś jeszcze osiągnięcie do zdobycia, jeśli chodzi o ten most niesławy. Gdyż, iż, ponieważ... Gdyż, iż, pon... Czy tędy, tędy dam radę? No nie, jeszcze wyżej, dobra. Eee, z nocą e, skoczę jakoś, czekaj, jak to było tam? Who cares, dobra, tędy. Nocą skocz na most, z most, czekaj, z mostu niesławy, jakoś tak. Dam radę. Do góry, do góry. Mam nadzieję, że znowu nie będzie purchawy. Albo właśnie, no to sobie... Aha, nie dałem, dobra. Tu, tu, tu zamiast koktajli damy tarczę. O, dobra. Okej. Ja muszę... Nie w tą stronę. W tą stronę, czyli jeszcze trochę. Dobra. Mhm. Je, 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 je. Dobra. No, biegusiem. Biegusiem, chłopie, nie mam czasu. <clears throat> Jakoś tak dziwnie mi tutaj ten, na tych bokach. Tak jakby mi zabrakło miejsca czy coś. Dobra, no nie, nie, to takie moje. Nie słuchajcie. Dobra, tędy, tu, raz, dwa, trzy. Hop. Królu złoty, tak to może być. Nie, tutaj. Jeszcze wyżej. Eee, tamtędy, dobra. Wow, ręka mi zadrżała. A tu jeszcze bezpieczna strefa, no proszę bardzo. To ja w razie W yy, to mogę sobie... O, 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 czekaj. No ale nie, polowe to... Tak, tam. Tak mi się wydaje przynajmniej. Eee, nie. Eee, czekaj to. Tak o.
Tak, o. Ale tu się... Dobra, wiecie co? Najprościej. Plan niespodzianka. <clears throat> Generator, no ale generator to nie tutaj. Tędy też nie. No i gro, co mi sugerujesz? Sugerujesz, że zaraz zginie, no dobra. Hmm. Dobra, daliśmy radę. <clears throat> Pojawia się, kurwa, sterto pseudo-zombie. Jeszcze sami policjanci. Ale oni to już dla mnie nie problem. Co ja mam tu? Zabierz sonar z kwatery polowej. No dobra, no. Tak, wiem, że takie wszystkie mają fajne bronie. A, czyli wypadałoby, że ja mam to jakoś, nie wiem, iść dalej. Pytanie, czy jak ja to wyczyszczę, to czy to coś da? Zróbmy sobie tak, o. Gaza. To oni tutaj nie wejdą, nie? Tak, oni tu nie wejdą. O tyle dobrze. No dobra, niekoniecznie tyle dobrze. Wow!
<clears throat> Dobra, jak Bonie Dydy muszę tu wejść. Ale najpierw jeszcze muszę naprawić ją. W sumie one nie są tak dobre jak... Czekajcie, wiecie co? Eee, a nie, to nie tu mogę, dobra. Eee, przetrwanie, tak. Ja to sobie jednak te pułapki chyba później wykupię. Bo jednak to jest fajna rzecz, one... Te zombiaki tak wybuchają. Dobra, tarcza. Tam coś dalej jest? Nie ma nic. Wypaplajmy się, moi kochani. Na, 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 na. No, odwróć się. O.
Tolga, tu Crane, mam dla was sonar.
Sonar! O! Nie potrzebujemy go w tej chwili.
Kto ci powiedział, że jest nam potrzebny? Skąd ci to do łba przyszło? Zostaw moje radio, Fatin!
Dajcie znać, jak będzie potrzebny. Bez odbioru.
No i co, już? Koniec tego zadania? No dobra. E, to co my tu mamy w takim wypadku? E, tu mamy znowu jakieś e, psychol zadanie. Pomów z Jeffreyem. Losowego wybijania zarażonych. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Znajdź mieszkanie. Co ja tu bym miał bliżej? No wyzwanie, psychol. Dobra, wiecie co? Idziemy do tego sklepu. A nuż widelec, zobaczymy, co tam jest. Tylko pytanie, jak ja stąd teraz wyjdę. Jololo, ihu, ty, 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 ty. Będę mógł już ten normalnie sobie skorzystać z kotwiczki, czy nie?
Nie. Dobra, wiecie co? I dziewiętnaście apteczek mi zostało, gdzie ja miałem ponad trzydzieści apteczek. Tak to wygląda. Mm, mm, mm. Czemu ja w ogóle płynę pod wodą? Bo uwielbiam mieć zamazane obrazy, tak? Dobra. Czy ja się tędy wy-, wykaraskam? Oczywiście, że tak. Teraz de facto... Ach, jak ja tego nienawidzę. Teraz de facto można mieć... Haruna nie ma, nie ma. Mm, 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 mm. E, czas i miejsce na... A, dobra, idealnie. Na szukanie tych wszystkich easter eggów. Chociaż w internecie już tyle tych filmików krąży, że szukanie ogranicza się tylko do zauważenia, nie wiem, gdzie w danym miejscu jest ten easter egg i pokazanie swoim widzom.
Pan Crane? Czy rozmawiam z panem Crane'em?
Nie, czekajcie.
Tu Crane, kto mówi?
Tu Volkan Dal. Jestem tu z braćmi. Czy dołączy pan do nas w zakładzie konstrukcji pojazdów? Wyślę panu współrzędne.
Stawię się niezwłocznie.
Eee, o, to może być ciekawe, powiem wam. Ale gdzie? Ale gdzie? Zadanie. Aha, jeszcze, no dobra. No dawaj te współrzędne. Dajesz te współrzędne, czy nie? Czy, czy ja o czymś nie wiem? Sprawdźmy jakieś takie tutaj na osiedle mieszkaniowe, ognik nocą, Osman, ludzie Raisa, Blake. Nie wiem, no dobra, na razie idźmy stąd, tak czy inaczej. Bo on nie podał mi tych współrzędnych i nie wiem co jest, czy się jakoś zbugowało, czy coś. Albo po prostu jestem ślepy, co też jest bardzo prawdopodobne. Na, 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 na.
Teraz taka spokojna jest tutaj ta mm, eksploracja. Człowiek e, im wyższy ma level, im lepsze te bronie ma, to nawet e, już tych zombiaków się nie tyle, że boi, tylko nawet szuka ich. O, tam coś jest.
Dzięki, stary. Niewiele brakowało.
Nie ma, chłopie, sprawy. Czekajcie, ja muszę tam iść. Dobra. Bam, bam, bam. O tej grze można wiele powiedzieć, ale na pewno nie to, że jest brzydka graficznie. Ja mając, no nie mając <laughs> najwyższych detali, tak, i tak jestem w pełni mega zadowolony z tego, co tu widzę. Minus może jedyny jest taki, że... Czekaj, no kurczę, powiem wam, że ten... Bezpieczna strefa. Chyba, że... Chyba, że... Gdzieś tam w tym drugim, ale nie, bo to by było... Mieszkania, coś posterunek, bandaże, gaz do zapalniczek, wodorosty. No w ogóle te wodorosty, gdzie ja mam te wodorosty, jakbym je zaznaczył, to gdzie one się znajdują? Pewnie tutaj, tak? Dobra, w międzyczasie z dwojga złego mogę to, mogę to zrobić na szybkiego. Bo to jest w miarę blisko, a podejrzewam, że nie będę się męczył z tym jakoś nadmiernie. Tutaj jakiś syf. Prawie jak wrocławska oławka. Na, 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 na. Dobra, do góry. Wodorosty są gdzieś na dnie, tak więc... A to w ogóle chyba nie tutaj, czy gdzie? Czy czekajcie. Dom... Nie, no muszą być tutaj gdzieś. Ale wodorosty to jest właśnie to, co widzieliśmy.
W ogóle mi tu nie pokazuje nic, że coś tam się znajduje. O, tutaj coś jest. Tu jest wiosło. Wiosło to mi o kant dupy rozbić. Dobra, idziemy na górę. Nie. Oleję to zadanie i idę bezpośrednio do tej tej. Bo nie ma sensu tracić czas, a ja coś widzę, że nie jest do końca. Niech ja sobie ściszę trochę na słuchawkach. Że nie jest do końca fajnie. Dobra, spadamy. Pytanie, czy ja się wyrobię w pół godziny? No jeszcze osiem minut mniej więcej nagrywania. Ale dobra, najwyżej będzie ponadprogramowy. Aczkolwiek chciałem... W sumie nie, nie chciałem, żeby trwały te poboczne questy powyżej pół godziny. Bo poboczne wiadomo, nikt nie chce już za bardzo oglądać. Znajdźmy tutaj wejście. Dobra, to pewnie tutaj. Łyk herbaty był. Dobra. I wpadamy do środka. Będą czekali na ratunek, ten jednak nigdy nie nadszedł. Hmm. Okej, no dobra. Czyli szukamy. Oczywiście, że przyjmij. Znalezione zrzuty, no to pięć, pięć zrzutów. Tu jest przejście slumsy, to wytrychy. Wow! Tego się nie spodziewałem. Czyli to wszystko jest pod napięciem, tak? Dobrze, no to idziemy po kół. E, to jest chyba takie bardziej... Jeden. Czyli wychodzi na to, że i tak wszyscy nie żyją i tak. Drugi.
Coś tam jest.
Cholera, przełącznik nie działa.
Okej, nie szkodzi. Tu mamy jeszcze trze- trzeci zrzut. Gdzieś jeszcze? Raczej nie. Dobra. Widzę, że tam ładna horda zombiaków jest. No, dawaj. No to co, kochani? Otwieramy, nie? Weźmy sobie na wszelki wypadek apteczkę. Po kolei, po kolei. Dla wszystkich znajdzie się moja maczeta. Spokojnie. O. To ja tak chcę. To jest najprostsze. Ha, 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 ha. Tak właśnie. Gdzieś tam nie poszedł? Nie. Okej. Czy tu w miarę wszystko jest bezpiecznie? Kasa mnie nie interesuje. Wow, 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 wow. Niech będzie. Dobranoc. Czwarty zrzut jest. No, coś wam właśnie mówiłem odnośnie tego zamkniętego pomieszczenia i czyszczenia zombie. Nie będę się znowu e, powtarzał. Tu zaraz coś wyskoczy na mnie. A może i nie. Czekajcie, tutaj coś jest. Aha.
I co? I sukces, wykonanie. No dobra. O, tu koleś jakiś już nie domógł. To było łatwe. To było łatwe i w sumie zakładam, że pozostałe też są w miarę jakieś ogarnięte. Nie trzeba się mega... No to otwórzmy jeszcze to i zakończymy odcinek. O. E, w prawo. W lewo. W lewo. Kurwa. W prawo. Feel like a boss. Kawa. Mhm. Dobra, wyjdźmy stąd, bo też nie chcę za bardzo tu... <laughs> E, tak swoją drogą, kochani, e, dla tych, którzy oglądają mnie, moje odcinki, tam w pewnym momencie, jak wysadzałem w strefie zero budynek, po to, żeby dać znać e, światu, że żyję, to ni stąd, ni zowąd zginęłem. No i już właśnie później oglądając pieczołowicie ten odcinek, to skapnąłem się, że chodziło o głupią... A ja w ogóle mogę to ten? Nie, nie mogę. Wyłączyć. Jezu, jak napadało! Okej, kochani, w tym odcinku to by było na tyle. Tak więc, jeżeli się podobało, nie zapomnijcie ocenić ten odcinek, a także zasubskrybować, jeżeli chcecie mieć więcej tych odcinków, tak? Bądź chcecie być na bieżąco z tym, co się dzieje u mnie na kanale. Ja ze swojej strony powiem jeszcze tylko, że w sumie co, no, że pozdrawiam, tak? I zapraszam do następnego odcinka. Hej, hej, Shevaral.